Załóżcie sobie od razu dziewiętnasty rozdział Dziejów Apostolskich i drugi Tymoteusza, czwarty rozdział. To nie będzie dużo, a szybko przejdziemy. Zaczynamy od drugiego listu do Koryntian, rozdział pierwszy. Wersety od pierwszego do jedenastego. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, wraz ze wszystkimi świętymi, którzy są w całej Achai. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszystkim utrapieniu naszym, abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli taką pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. Bo jak liczne są cierpienia Chrystusowe wśród nas, tak też i przez Chrystusa obficie spływa na nas pociecha. Jeśli tedy utrapienie nas spotyka, jest to dla waszego pocieszenia i zbawienia. Jeśli zaś pocieszenie, jest to ku waszemu pocieszeniu, którego doświadczacie, gdy w cierpliwości znosicie te same cierpienia, które i my znosimy. A nadzieja nasza co do was jest mocna, gdyż wiemy, iż jako w cierpieniach udział macie, tak i w pociesze. Nie chcemy bowiem, abyście nie wiedzieli, bracia, o utrapieniu naszym, jakie nas spotkało w Azji, iż ponad miarę i ponad siły nasze byliśmy obciążeni, tak, że nieomal zwątpiliśmy o życiu naszym. Doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona, abyśmy nie na sobie samych polegali, ale na Bogu, który wzbudza umarłych, który z tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci nas wyrwał i wyrwie. W nim też nadzieję pokładamy, że i nadal wyrywać będzie. Przy waszym także współdziałaniu przez modlitwę za nas, aby za udzielony nam dar łaski składane były z ust wielu dzięki za nas. Tutaj zauważcie, jest takie słowo, które się powtarza w tym fragmencie dość często i to jest pociecha. To jest pociecha. Bogiem, Ojciec jest Bogiem wszelkiej pociechy. On nie jest tylko Bogiem wszelkiego ciała, On nie jest tylko Bogiem wszystkiego stworzenia, On jest również Bogiem wszelkiej pociechy.
On nas pociesza we wszelkim utrapieniu i to pociecha we wszelkim utrapieniu, ona nie jest tylko po to, jak to się mówi, dla, jako sztuka dla sztuki. To znaczy, to nie jest pociecha dla samej pociechy. Bóg ma w tym cel. On pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym, abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli taką pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. I e, ostatnio mówiliśmy, ostatnio mówiliśmy o prześladowaniach. E, I jak mi Pan Bóg pokazał, o czym mam dzisiaj mówić, to dopiero dzień później się zorientowałem, że właściwie e, to dzisiaj będzie o pociesze w prześladowaniach i pociesze w cierpieniach. Z tego wynika, że utrapienia również są, zresztą jak czytaliśmy w pierwszym liście Piotra, na określony czas, we właściwym czasie, na krótki czas, na Boży czas. One są po prostu przez Pana Boga dopuszczane w konkretnym, określonym celu. I jednym z takich konkretnych, określonych celów jest to, że jeżeli przeżywamy utrapienie, to będziemy również przeżywać Bożą pociechę. A jeżeli przeżywamy Bożą pociechę, to po to, żebyśmy innych mogli pocieszać, którzy w utrapieniu będą. Dlatego Bóg, który jest Bogiem wszelkiej pociechy, dopuszcza utrapienie po to, żebyśmy w Jego imieniu, żebyśmy w Jego duchu mogli pocieszać tych, którzy są naszymi braćmi i siostrami. Bo tak się składa i to wszyscy wiemy, że nie ma takiej możliwości, żeby, jak to się mówi w naszym, w naszym polskim języku, syty głodnego zrozumiał. I tak naprawdę trudno jest kogoś skutecznie pocieszać i trudno jest skutecznie współczuć i trudno jest płakać z płaczącymi, kiedy się nie przeżyło pewnych rzeczy. Człowiek, który jest teoretykiem, nigdy nie będzie tego robił skutecznie. I dlatego też cierpienia między innymi są po to, żeby tą pociechę przeżywać i żeby tą pociechę przekazywać dalej. Jeśli tedy utrapienie nas spotyka, Paweł pisze, jest to dla waszego pocieszenia i zbawienia. Jeżeli zaś pocieszenie, jest to ku waszemu pocieszeniu, którego, którego doświadczacie, gdy w cierpliwości znosicie te same cierpienia, które i my znosimy. Paweł i jego współpracownicy byli wzorem dla tych, których nawracali i, i dla tych, które, dla Koryntian między innymi, których, z których powstał pierwszy ten kościół w Koryncie. I dlatego, jeżeli utrapienie spotykało Pawła, To również wiadomo było, że to będzie dla pocieszenia Koryntian, bo Paweł będzie w stanie ich pocieszać. Natomiast jeżeli w cierpliwości znoszą te same cierpienia, które znosił i Paweł, no to oni sami będą bardziej doświadczeni i będą tą pociechę mogli zanosić następnym. Nadzieja nasza co do was jest mocna, gdyż wiemy, iż jako w cierpieniach udział macie, tak i w pociesze. To jest po prostu norma i należy się spodziewać tego. To jest coś takiego, co przyjmujemy też przez wiarę, że jeżeli jest cierpienie na dziś, to znaczy, że przyjdzie pociecha od Boga. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest Bogiem pociechy i On się, siebie sam zaprzeć nie może. W związku z tym naturalne jest to, że jeżeli On dopuszcza cierpienie, to On również wyjdzie do nas z pociechą. Niedawno czytałem Izajasza, to był pięćdziesiąty chyba siódmy rozdział, i tam <clears throat> też na ten temat prorok mówił, pięćdziesiąty siódmy rozdział, i on mówił tam nawet o, on mówił tam o ludzie, który był mu nieposłuszny, ale mówi tak, to jest pięćdziesiąty siódmy rozdział, werset piętnasty. Bo tak mówi ten, który jest wysoki i wyniosły, który króluje wiecznie, a którego imię jest święty. Króluję na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem, aby ożywić ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych. Bo nie na wieki wiodę spór i nie na zawsze się gniewam. W przeciwnym razie musiałby przede mną ustać duch i istnienia, które ja sam stworzyłem. Z powodu jego niegodziwej chciwości gniewałem się i smagałem go, ukryłem się za moim gniewem, lecz on, odstępca, poszedł swoją, drogą swojego serca. Chociaż widziałem jego drogi, jednak uleczę go, poprowadzę go i znowu udzielę obfitej pociechy jemu i jego żałobnikom, stwarzając owoc na ich wargach w postaci słów pokój. Pokój dalekiemu i bliskiemu, mówi Pan, ja go uleczę. Nawet jeżeli y, tamten naród, i który jest zresztą w pewnym sensie modelem y, w, w naszym życiu, to znaczy mamy y, czerpać lekcje z tego, co oni przeżywali. Jeżeli oni chodzili swoimi drogami, to no Paweł też mówi, że w liście do Tymoteusza, że nawet jeżeli my jesteśmy niewierni, to Bóg pozostaje wierny, bo siebie sam zaprzeć się nie może. I nie mówi tutaj o tym, że my się zapieramy Go w taki so- sposób, który jest bezczelny, jak to się mówi, nie? Czyli W sposób taki, że nie chcemy z nim mieć do czynienia, że grzeszymy w sposób, w sposób ciągły, że grzeszymy w sposób dobrowolny, bo w tym samym fragmencie Paweł mówi, jeżeli my się go zaprzemy, to i on nas się zaprze. Ale jeżeli to jest kwestia naszego upadku, jeżeli to jest kwestia naszego nawet chwilowego uporu, to Bóg mówi, ja kocham, ja będę udzielał pociechy człowiekowi, który przyjdzie do mnie skruszony. I czytając z powrotem drugi list do Koryntian, Paweł mówi, że jeżeli macie udział w cierpieniach, będziecie mieć udział w pociesze. I opowiada dalej coś, co jest w dziewiętnastym rozdziale szerzej opisane. Nie chcemy bowiem, abyście nie wiedzieli, bracia, o utrapieniu naszym, jakie nas spotkało w Azji, iż ponad miarę i ponad siły nasze byliśmy obciążeni, także nieomal zwątpiliśmy o życiu naszym. Co to była za sytuacja? Dzieje apostolskie dziewiętnaście dwadzieścia trzy. Właściwie jakby przeczytać cały fragment, to należałoby od tego dwudziestego trzeciego wersetu przeczytać do czterdziestego. I zobaczymy wtedy, co się takiego działo. W owym czasie powstała niemała wrzawa z powodu drogi pańskiej, albowiem pewien złotnik imieniem Demetriusz, który wyrabiał srebrne świątynki Artemidy i zapewniał rzemieślnikom niemały zarobek, zebrał ich oraz robotników podobnego rzemiosła i rzekł: mężowie, wiecie, że z tego rzemiosła mamy nasz dobrobyt. Widzicie też i słyszycie, że ten Paweł nie tylko w Efezie, lecz nieomal w całej Azji namówił i zjednał sobie wiele ludzi, mówiąc, że nie są bogami ci, którzy są rękami zrobieni. Zagraża nam wtedy niebezpieczeństwo, że nie tylko nasz zawód pójdzie w poniewierkę, lecz również świątynia wielkiej bogini Artemidy będzie poczytana za nic i że ta, którą czci cała Azja i świat cały, może być odarta z majestatu. A gdy to usłyszeli, unieśli się gniewem i krzyczeli, mówiąc: wielka jest Artemida Efeska. I napełniło się miasto wrzawą i ruszyli gromadnie do teatru, porwawszy z sobą Gajusa i Arystarcha, Macedończyków, towarzyszów Pawła. Gdy zaś Paweł chciał wyjść do ludu, nie pozwolili mu uczniowie. Nawet niektórzy życzliwi mu przedstawiciele władzy posłali do niego i prosili, żeby się nie udawał do teatru. Tymczasem jedni to, drudzy owo wykrzykiwali, bo zebranie odbywało się w nieładzie, a większa część nawet nie wiedziała, z jakiego powodu się zebrali. I wypchnięto z tłumu Aleksandra, którego Żydzi wysunęli do przodu. Aleksander zaś, skinąwszy ręką, chciał się bronić przed ludem. Lecz gdy poznali, że jest Żydem, rozległ się z ust wszystkich jeden krzyk, który trwał około dwóch godzin. Wielka jest Artemida Efeska.
Gdy zaś pisarz miejski uspokoił tłum, rzekł: mężowie efescy, któż to, któż z ludzi nie wie, że miasto Efes jest stróżem świątyni wielkiej Artemidy i posągu, który spadł z nieba. Skoro więc temu zaprzeczyć nie można, powinniście się uspokoić i niczego pochopnie nie czynić. Przywiedliście tu bowiem tych mężów, którzy nie są ani świętokradcami, ani bluźniercami naszej bogini. Jeśli więc Demetriusz i członkowie jego cechu mają skargę przeciwko komu, to odbywają się sądy, są też prokonsulowie, niechże jedni drugich oskarżają. Jeżeli zaś chodzi o coś więcej, zostanie to załatwione na prawomocnym zgromadzeniu. Narażamy się bowiem na niebezpieczeństwo oskarżenia nas o dzisiejsze rozruchy, gdyż nie ma żadnej przyczyny, którą moglibyśmy usprawiedliwić to zbiegowisko. To powiedziawszy, rozwiązał zgromadzenie. Czyli Paweł mówi tak, że w Azji spotkało nam coś, spotkało nas coś takiego, że nieomal zwątpiliśmy o życiu naszym. Czyli po prostu to wygląda na to, że mało nie doszło do linczu.
Mhm.
Bo jak się czyta, to, to tak niewinnie to wszystko wygląda, ale jak Paweł pisze, co się tam działo, no to mówi, miałem prawo y, bać się o swoje życie. Zresztą o jego życie bali się również y, ci ludzie, którzy nie pozwolili mu wyjść do teatru, zauważcie. I teraz mamy, mamy tłum, który porwał ze sobą Gajusa i Arystarcha, czyli współpracowników Pawła, i o mało ich wszystkich tam nie zlinczował. I nagle stało się coś takiego, że pisarz miejski uspokoił tłum i sprawa rozeszła się po kościach. I nic się nie stało. I Paweł, wracając do tego i nawiązując do tego, do tego wydarzenia, mówi tak: doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona. I teraz mówi po co? To jest ciekawe. Doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona, abyśmy nie na sobie samych polegali, ale na Bogu, który wzbudza umarłych, który z tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci nas wyrwał i wyrwie. W nim też nadzieję pokładamy, że i nadal wyrywać będzie. Paweł mówi tak, nie zrobiliśmy nic. Nie byliśmy w stanie zrobić nic, żeby tą sytuację uspokoić, żeby ten gniewny tłum sobie poszedł do domu. A wygląda na to, że no po prostu coś się stało nagle takiego, że ci ludzie, którzy przez kilka godzin krzyczeli jak na stadionie, po prostu się uspokoili. I Paweł mówi tak, byliśmy pewni, że śmierć nasza jest postanowiona, żebyśmy polegali na Bogu. I bywają takie sytuacje, kiedy my jesteśmy naprawdę w trudnej, w trudnym momencie i Bóg do tego do, doprowadza, do takiej trudnej chwili, żebyśmy wiedzieli, że już nie mamy wyjścia po swojemu, po ludzku. I żebyśmy nauczyli się polegać na Bogu, a nie na sobie samych.
Być może w waszym życiu już takie sytuacje były, być może jeszcze takie sytuacje będą, ale Pan Bóg tak robi, że On dopuszcza do pewnych rzeczy po to, żebyśmy się uczyli polegać nie na nas samych, tylko na Bogu, który wzbudza umarłych. I Paweł pisze dalej, który z tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci nas wyrwał i wyrwie. W nim też nadzieję pokładamy, że i nadal wyrywać będzie. I dalej przy waszym także współdziałaniu, przez modlitwę za nas. I tutaj wracamy do tego, o czym mówiliśmy dzisiaj. Żadna modlitwa nie jest nieusłyszana, przegapiona. I Paweł mówi, że to, że oni się modlili o Pawła, miało swój udział. To znaczy, że to jest ważne. Módlcie się o nas, bo Bóg wyrwał nas i tu jest nasze, i, i będzie nas wyrywał przy waszym także współudziale przez modlitwę za nas. Aby za udzielony nam dar łaski składane były z ust wielu dzięki za nas. Czyli z jednej strony on mówi tak, módlcie się za nas, Bóg nas będzie wyrywał i chronił, a z drugiej strony, jak się będziecie o nas modlić, to również my będziemy skutecznie działać. I wtedy yy, za udzielony nam dar łaski będą składane dzięki. I przejdźmy teraz do takiego fragmentu, który tu nawet jest wspomniany, o wyrywaniu z niebezpieczeństwa śmierci, czyli drugi Tymoteusza, czwarty rozdział. To jest rzecz y, bardzo, bardzo y, interesująca, bo Paweł mówi tak. Przeczytam czwary, cały czwarty rozdział. Zaklinam cię tedy przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych, na objawienie i królestwo Jego. Głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, karć, grom, napominaj z wszelką cierpliwością i pouczaniem. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ucho łechce, i odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom. Ale ty bądź czujny we wszystkim, cierp i wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją. To, co mówi Paweł w tym momencie, oczywiście wiemy, że to się wypełnia dzisiaj naprawdę w sposób literalny i coraz bardziej. Natomiast to, co Paweł pisze w tych wersetach, to jest coś takiego, jakby on pisał, nie wiem, rodzaj takiego testamentu, czy rodzaj polecenia, które przekazuje Tymoteuszowi, ponieważ, i tutaj mówi dalej, albowiem, szósty werset, już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Czyli on mówi, ty to wszystko rób, ty, to, ty, ty, ty się te, tego stosuj do tego, bo, bo ja już niedługo zginę. I ja, to, ja o tym wiem.
I podsumuje, podsumowuje to co, to, co do tej pory się stało i mówi słowa, które obyśmy my mogli powiedzieć, kiedy biegu dokonamy. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. I w paru innych miejscach Paweł również mówi, że, że żeby dokończyć biegu, żeby patrzeć na, o tym, na, na to, co jest przed nami, a nie co jest za nami. I żebyśmy mieli cały czas wzrok w metę wbity, po to, żeby biegu dokonać, wiarę zachować i dobry bój bojować. A sprawy, które są ponad nasze siły, zachować po prostu, zostawić Panu Bogu. Tak jak mówiliśmy ostatnio w liście Piotra było, że on się, on ma o nas staranie, prawda? Wobec tego te troski nasze złóżmy na Jego barki. I dalej Paweł pisze tak. Staraj się przyjść do mnie rychło, albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny, i odszedł do Tesaloniki, Krescent do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź z sobą, bo mi jest bardzo potrzebny do posługiwania. A Tychikusa posłałem do Efezu. Płaszcz, który zostawiłem w Troadzie u Karposa, przynieść, gdy przyjdziesz, i księgi, zwłaszcza pergaminy. On wie, że ma wyrok śmierci nad sobą. On wie, że on będzie złożony w ofierze, że zginie niedługo, prawda? A on mówi, przynieś mi pergaminy, bo ja po prostu muszę popracować. Muszę pisać. Czyli on, on myśli o sprawach, które ma do zrobienia, chociaż wie, że będzie złożony w ofierze. I został opuszczony przez wszystkich. Aleksander Kotlarz, werset czternasty, wyrządził mi wiele złego. Odda mu Pan według uczynków jego. Jego i ty się strzeż, albowiem bardzo się sprzeciwił słowom naszym. W pierwszej obronie mojej nikogo przy mnie nie było. Wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Ale Pan stał przy mnie i dodał mi sił, aby przeze mnie dopełnione było zwiastowanie Ewangelii i aby je słyszeli wszyscy poganie, i zostałem wyrwany z paszczy lwiej. Wyrwie mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla Królestwa swego niebieskiego. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Paweł to pisze, wiedząc, że on zginie. I teraz, jak czytaliśmy ten fragment z Koryntian, to Paweł mówi, że ich życie zostało zachowane i że on ma tak, wierzy, że ich życie będzie zachowywane. A tutaj mówi tak, dobiegłem do mety, już o tym wiem, wiem, że zginę, Ale wyrwie mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla królestwa swego. Czyli to musi oznaczać, że Paweł nie mówi o tym, że on jednak jakimś cudem się wywinie i zostanie ułaskawiony przez Cezara na przykład. Czyli to, że on, że Pan go wyrwie ze złego i zachowa dla królestwa swego, nie oznacza, że Bóg mu uratuje życie. Tylko oznacza coś innego. Oznacza, że on, wiedząc, że zginie, dojdzie do końca. I że chwalebnie skończy, jak to mówili wcześniej chrześcijanie. To znaczy po prostu nie zaprze się Pana, ale aż do samego końca będzie z nim i Pan zachowa go dla królestwa jego niebieskiego. Nie zachowa jego życie fizyczne, tylko zachowa jego wiarę. I w to Paweł wierzy, że Pan go wyrwie ze wszystkiego złego. I wyrwanie ze wszystkiego złego nie zawsze oznacza wyrwanie z fizycznej śmierci nawet, jak to widać. Bo czasami tak, ale w pewnych sytuacjach Paweł mówi, to wiem, że zginę, ale wyrwie mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla królestwa swego niebieskiego. I tak jak mówiliśmy ostatnio o prześladowaniach, co jest bardzo prawdopodobne, że one nastąpią. Tak, jeżeli będziemy również modlić się o siebie nawzajem, jeżeli będziemy mieć taki, taką świadomość, że Bóg jest również Bogiem wszelkiej pociechy i na Niego będziemy patrzeć i do, na metę będziemy patrzeć i będziemy patrzeć na to, co mamy zrobić, tak jak Paweł mówi, przynieś mi pergaminy, bo ja mam sprawę do załatwienia, ja mam do, do załatwienia to, czego Pan Bóg ode mnie chce w tym momencie.